Siema. <laughs> Weź, Dominik!
18岁生日在今朝，珍珠的心里。
Siemka, z tej strony Dominik. Dzisiaj sobie zagramy Farming Simulator 2013. Jest ze mną PiterMax.
Siema.
Jest ze mną Dadzio.
Siemano.
W dzisiejszym odcinku dokończamy sobie orkę.
Tak. Ja zmieniłem ciągnik.
Tak samo jak ja, już nie mam 10-14, lecz 912.
Ja sobie zmieniłem na większy model.
Ja zostałem przy tym, co byłem.
A ja przeciwnie mam mniejszy teraz.
No ja mam kompleksy.
Mój nie jedzie. A, odpalę go, spoko. <laughs>
Ej, chłopaki, a jest, dobra.
Taki fail na początku. Ej, nie jadę.
Też mi właśnie coś nie chce.
A odpal.
Dobra.
PiterMax coś tam próbuje ruszyć.
No bo właśnie... O kurna, trochę chyba za szybko, bo jadę 12. Za szybko.
Nie no, nie i tak za szybko.
Ale ja to jedynką jadę.
Ja tak samo, ale ta 355 jakaś, nie wiem, na tym jedynce taka jakaś przymulona jest.
Chłopaki, mamy problem, bo ten traktor wolniej nie pojedzie.
Co ci się robi?
Jak? On wolniej nie pojedzie ten traktor niż 12 na godzinę.
A jest problem. A, czekaj, no gdzie się pchasz?
Bo pługi byś sobie podniósł. Tak.
Dobrze. Będzie to mój błąd.
Podnieś sobie te pługi.
Czego były opuszczone? Teraz są opuszczone. Bo pompa mi się zepsuła.
No tak, i wcześniej też miałeś opuszczone. Do 600 jak nie więcej.
Do mechanika, proszę ja ciebie. Trzeba.
O, Władek na LV siedzi to.
No i obczaj.
Ma siły wcale ten traktor.
I tak samo.
Fuj, mówię właśnie, że nie ma siły.
A, myślałem, że o swoim mówisz.
W miarę jedziemy.
W
Dobra.
miarę jedziemy.
Duś tu 6.
Wiem czas.
A, wiem czemu już nie mogę podnosić.
No bo masz na traktor ustawiony pewnie.
Tak.
A, to jest zawodowy gracz.
Nie no, bo...
Ej, patrz, mi też nie podnoszą.
<laughs> Nie może żeby tak jakoś wyszło, bo musiałem go odpalić i zmieniłem na ciągnik, nie?
O. A.
A teraz zapomniało się zmienić.
Co dzisiaj będziemy dalej w tej dalszej części robić, bo nie wiem nawet. Co proponuję?
Skultywujemy te dwa pola.
No, najpierw orka.
Jakieś żniwa może zrobimy?
Co? Tak, już tak szybko, co ty? W kolejnych odcinkach.
Jedź troszkę szybciej, Dominik.
Dobrze.
Jedź dwójką.
Nie, bo będę jechał 12.
To dobrze właśnie.
Nie, bo wtedy jest bardziej, mi to przypomina bardziej jakbyś jechał, nie wiem, kultywatorem jakimś albo agregatem. Nie jest orka.
Ale no... Ty, Dadziu, ile jedziesz?
To nie orka.
Nie wiem, chudy mam wyłączone, ale gdzieś tak 9 może.
10 na P. No. Zaraz chyba trójką jedziesz, Dominik.
<laughs> Dwójką.
Mógłbym jeszcze wolniej jeździć, bo...
Pod górkę muszę dwójką, ale z górki jedynką. Taki oto ciągnik jest.
To widzisz. Bo to jest polski.
Nie chcę do polskich ciągników.
Jedziesz, jedziesz.
Jadę, jadę. O, czekaj, gdzie to pole jest? Tutaj. Czekaj, tu z górki to jedynka.
Dadzia doganiamy, już widzę.
Gdzie, Dadziu?
Znowu.
Tam. Ło.
Padek jest taki jakiś dziwny.
No i już muszę dwójkę wrzucać. Pod górkę.
To jedź dwójką ładnie.
Dwójką, ale z górki znowu jadę, jakbyś trójką bym jechał.
To ładnie biegami.
To trzeba się bawić.
Jeździć. Ja tam z górki czy pod górki tak 12.
Tak, bo ja się muszę zastanowić, jak to... Nie wydaje wam się, że to krzywo się to pole namora już?
No, troszeczkę tak krzywo. Tam przy tym...
Właśnie nie wiem czemu tak tam wieje.
Przy drodze jest. Tej polnej.
Też nie wiem, też nie wiem.
To zaraz się...
Któryś zły kierowca jest.
Mówisz o sobie?
Nie, nie, co?
Już naprostowany.
Dadzie jakoś chyba wolniej jedziesz niż my.
9-10 na godzinę.
9, 10, to ja teraz jadę 10 i 9. 11. Z górki.
Jedę 12.
Teraz już pod górkę to muszę rzucić dwójkę i to jest śmiech na sali.
Redukować podwórki.
Nie, na mniejszy bieg.
Właśnie mówię, redukować jak już.
No.
Na większe redukuje.
To jeszcze o lag.
Ło! Jaki lag. Ja w ciebie walnąłem, sorki.
Właśnie. Do lagu nie czuł.
Nie było żadnego laga. W ciebie walnąłem, uderzyłem. Bo wiesz, chyba trójka mi się wpadła.
Właśnie możliwe, że będę trochę lagi, ale nagrywając nie z hosterem. Nick.
Ale ujdzie.
Jakoś damy.
Problemu na łącz. Problemy. Mieliśmy to naprawić w tym odcinku, ej panowie. Chyba nam się nie powiedzie.
Sprawiliśmy, że inny nagrywa.
<laughs>
Ale krzywo. Chyba ja tak krzywo zrobiłem.
Chyba właśnie też mi wydaje, że ty tak. Dawaj dwójkę i wbijaj do mnie.
Już.
Wow, to tak blisko jest, nie?
Ty się rozpędziłeś?
Ja
Drzewo! Idzie w prawo czy w lewo?
się rozpędziłem.
W prawo. Oj, kurczę, ja wcześniej podniosłem. Ale w sumie i tak poprzeczniaka trzeba zrobić. Orka bez poprzeczniaka to nie orka.
Będziemy musieli jeszcze zakupić maszynę.
A, no tak, nie przygotowaliśmy się wcześniej, ale to nic.
Pan Dominik jest przy kasie, więc zakupi.
Dobrze. Dlaczego zapomniałem dwójkę wyrzucić? Ja może zróbmy to odstępy od siebie, bo tak, Dadzia dogoniliśmy już. Karol tam cały czas mnie uderza. Nie mam czego powiedzieć, ale to ważne. <laughs>
Gdzie to w 60 się pchasz?
Tak?
Gdzie tym ciągnikiem się pchasz? Ja mam pierwszeństwo, bo mam większe.
Właśnie. Zależy co, ale dobra, nieważne. Dobra, ty pojedę na...
Podobają mi się te pługi, bo się fajnie tak zatapiają. Zawodist.
Dobrze. <laughs>
Podnieciłem. O!
<laughs> Karol, weź mnie tam popchnij. No bo już nie. Chyba hola będziemy sobie musieli wykombinować. Ty Dadzie już chyba nie jeźdź, bo to nie ma sensu.
Sobie poprzeczniaszka walnę.
Dobra, ale to da ten Karol, weźmiesz to wszystko? Peter, weźmiesz to wszystko?
Wezmę to. Tam trochę mi zostało.
Wiem, że ja już przyjadę i tego poprzeczniaczka zrobię, ja się zawieszę jak zwykle. 60 to taka 355, no nie mogę się przyzwyczaić do tego 355. Ta piątka.
Chcesz jednego poprzedniaka, czy jeden starczy? Jeszcze jeden.
Z tamtej strony.
Z tej strony też trzeba było.
Czekaj, no.
Już ciągnik zwalnia. Bo dwójkę.
Jedź.
Oj, dobra, to takie pojedyncze, takie jakby mijakie tam można sobie opuścić.
Chciałem... Tutaj chciałem
Dobra, to ta maszyny, te maszyny odstawiamy gdzieś, nie?
jeden... Na farmę.
Gospodarkę. Na farmę. Którą?
To tutaj zaraz.
To po prawo moja.
No to.
To mniejsza, o.
No to mniejsze.
Okej, to odstawię, ja aż tam będę jechał i może coś kupię. Od razu. O. Bizon tu stoi od kiedy?
Dostaliśmy prezent.
Jaki?
Bizona.
A. Prezent w sumie. Zawsze coś. Dobra, to już jadę pod sklep, wy zaraz przyjedziecie tam do mnie, nie?
No dawaj, dawaj.
O. To co kto chce?
Buddy disconnected from your channel.
Weź kup Unię.
To czekaj, jeszcze nie dojechałem. Oho, jest kłopot, Petera wywaliło.
Dobra, czekaj, to wytniemy to.
To czekajcie, to zrobimy pauzę i zaraz do was wrócimy.
Już jesteśmy z powrotem.
Problemy miałem z internetem.
A nie prądem?
O, z internetem nic prąd. Waliło.
Paliło?
Wywaliło.
Aha.
Paliło? Palił mu się dom.
Dobra, już jadę po.
Szybciej iść po... Tak, szybko po tych dołach, szybciej jeździ, tak, trójką jeździ, tak, mhm.
O co ci chodzi?
To po dołach popierdziela jak... Ten.
Dobra, <clears throat> każdy bierze swoją Kurczę.
Wytłucony, tak.
Fajnie się tym jeździ.
Ta moja talerzówka jakaś jest szersza od tego, co Unia co będzie jeździł sobie Karolek. Ale nie.
Co to za talerz?
Dobra.
Ła.
Podnoś. Czekajcie, bo ja jadę. Byłem pierwszy.
Czy jak wyjeżdża. Którą sobie PiterMax bierzesz? Talerzówkę?
Ulta.
Tuta.
Szeroko ty masz wziąć.
Ej, oto pole bierzemy, to pierwsze, zaraz są po prawo jest.
No jak?
No.
A, dobra, okej. Mam pytanie, czy się nie będę zapadał. <laughs> No, nie zawieszę się. Traktor jest...
Podejść na poległy za marginesik. Uważaj. Tadziu to jest człowiek margines.
Ładnie.
Tylko poczepiłeś go?
No, w ogóle zero realizmu. No nie wiem.
Gdzie?
No u was.
Czemu?
Ja nawet nie wiedziałem, że mamy moda do tego podczepiania.
Aha, ty, bez... A mnie nie było widać w tej kamerce, to tam będę przejmował.
Mnie też. Zawieszczacie się czy nie?
Nie, ale jedź i... Gdzie wy jesteście?
Jadę właśnie.
Bo jak w tę stronę będziemy jeździć w prawo, mi się w lewo jakoś lepiej jeździ.
Ale takie jest dłuższe pole zawsze.
Ale mi chodzi, że...
Czemu ty...
Zawiesiłem się, kurczę.
Nika, czego ty masz kabinę?
Nie mam kabiny.
Widać, że masz kabinę.
A ty, Dadzio, jak widzisz?
No masz kabinę.
No kurczę. To się miałem? To czekajcie. Teraz mam?
O!
No masz.
A teraz?
Nie.
To dobrze. Szybki pit stop.
Kabina na polu złożona.
Jaką prędkością jeździmy?
8-10 tak jadę.
To ja mam.
Ja jadę 15.
Ja 12. Dobrze jest.
Ja zmniejszę do 7 to nie, 6 też nie, bo to orka z tego prędkością.
O. Co zleciło?
Niepotrzebny jest wał u mnie w tej...
O.
Nie, wał nie jest potrzebny.
Ups. Ale już, a wy to szeroko macie. Chyba zawisnę. Kurczę. A nie, idzie, patrz, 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 śmierć się nie boi. Gdzie jest ten Dadziu? Aha, po tamtej stronie.
No tak się nie patrzcie, gdzie ja jestem, bo tak będziecie w kadrze i tak, i tak.
Kurczę.
Wiem.
Ale idę. Widzicie to? Ale idę.
Poszedł. Się kurzy za nim. Do 60.
Czego mi jaka takiego robi?
Nie, bo mi się tak zniosło, nie? Wybacz.
Bum. Niestety.
Ej, po polu jadę szybciej niż... Bez sens. No nie, dobra. Te procenty sobie troszkę zmniejszę. Ile wy jeździcie?
Ja 12.
A ty, Dadziu?
Nie wiem, już mówiłem.
No nie pamiętam.
9-10, tak około.
To ja sobie zmniejszę. Ty, nie mogę zmniejszyć. O, jest, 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 jest. 11, 12. O, 13 to już za dużo.
U, drzewo.
Realizmu nie znamy.
O!
No, przecież się zatrzymałem przed, nie?
To nie jest drzewo.
To jest
To jest słup chyba.
drzewo.
Ty jesteś słup.
Ja w górę się nie będę patrzył. Bo Dadziu to poczuje.
Poczujesz to.
Nie ma takiej piosenki.
Nie wiem, ale ja tak zrobiłem.
Właśnie do Dadzia.
A pak się miniemy, zobacz.
O!
Wow, ale pięknie to było.
Pięknie się nagrała.
Co za gość nie wierzy.
Haha.
Jadę 12.
Fejle, lubię was nagrywać wasze fejle.
Żebyś ty zaraz failem nie był.
Dobrze, dobrze.
Czemu tak jedziesz wolno?
Spokojnie.
Patrz, wyprzedzam cię, patrz, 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 może mi się uda.
Patrz jak mi bierze, patrz jak mi bierze. Laga mam.
Ja wyprzedziłem cię.
Ale talerzowanie się nie wyprzedza. Dobra, to już lecę na drugie pole, wy tam poprzedniak.
Ja tu nie trzeba poprzeczniaku, przecież tu poprzeczki.
O, tutaj już mijacz.
Nawet nie widać, że tu. Dobra, i tak potem się coś będzie dziać. Chyba, że takie coś jest, no to już się poprawię.
Żeby nie było, że realizmu nie znamy.
O.
Kierunek włączyłeś?
A jak?
Ja nie mam.
Dobra, też włączę.
Ja nie będę inny. Ja nie wiem, którym się mnie uruchamia. Dobra, wiem, którym.
Pewnie numerycznymi.
Dobra, patrz. Będę zabiegał zakręt. Zabigum! Ups. Czemu tak szybko jedziecie?
A ciśnie tam.
Prosta droga, można i jechać, chłopie.
A myszka mi ucieka.
Woda.
Razu można umyć maszyny. Chodź, co cię zatrzymało?
Mnie?
No, <clears throat> ja tu pod górkę będę miał problem. Już zwalniam mu.
Trochę ten cult mi się <clears throat> ubrudził.
<clears throat>
Z której strony zaczynamy? Do jak orka?
A który ci pasuje?
Ej.
Ale w którą stronę jeździmy?
Ja w to będę jeździł.
To jak orka.
No.
Okej.
Jak tam chcesz? Gdzie jest Dadziu?
Ten pechał, nie wiem czemu.
Może mu z tamtej strony pasuje.
Ej, mi się ten cul trochę ubrudził, widzę.
Będziesz go mył.
No i znowu ten sam problem popełniłem jak zawsze. Nie zmieniłem na bronę talerzową.
Co robisz, Dać? Czego nie jeździ tak o?
No bo trzeba będzie porównać. Tam zrobię to. Ten zaułek.
Ale to nie, to takie nie orka, że aż tak trzeba. Dobra, jedź dalej, ja to będę ten zółek robił później.
Mówisz?
Mówię.
Okej.
Jak jeździmy normalnie, czy...
A nie, jak mam.
Gdzie jest Dadziu?
Jest z nami Dominik. Gdzie jest?
Jest z nami PiterMax.
Gdzie jest?
Tu jest, a tu Peter. A tam Dadziu.
Gdzie jest?
No każdy ma czerwony i nie wiem, który to. <laughs>
No rzeczywiście. Faje będzie się malować.
Oj, za daleko.
To pole.
A to od razu będzie. Może poruszymy temat kasztana naszego. Jak w każdym odcinku.
No właśnie. <clears throat> Ostatnio w szkole mówiłem, że coś, nie pamiętam o co chodzi, jaki temat był rozwinięty, ale powiedziałem, że coś tam czegoś nie zrobi, to będzie miał jeszcze Johnny na let's playu, nie? Jakoś tak zapomniałem.
A to się przypomniało.
<laughs> Kurczę, no. Co to miał?
To co, kasztan?
Nie, nie pamiętam. Co?
To co, kasztan? Kiedy będziesz miał komputer? Kiedy sobie zagramy?
No.
Tak.
Komputer ma cały czas, ale czegoś tam podzespołu nie ma.
Ma dobrego.
No kiedyś na pewno zagra z nami, nie? <laughs>
W drugim sezonie.
No może jak nie dalej. <laughs>
No i sezon będzie nazywał się Gra z kasztanem.
Kasztan grasz, no.
<laughs>
Skaszka. Albo w ogóle za mnie zagra, bo to już do starości, starość będzie jakaś już, że człowieku. Nie dożyjemy tego.
No, jakieś pecety pewnie wymyślą takie zabójcze. LS będzie 2000...
Albo za czasów LS-a jakiegoś. LS-a 20.
2020.
Ma być nazwa LS2 2020.
Ale fajnie będzie się nazywał LS 60.
60.
<laughs>
Albo 30.
Kurczę, 13 litrów, a mam ciekawe, czy to dojadę wszystko. A nie wiem, gdzie się na tej mapie tankuje.
Na pierwszej gospodarce, znaczy
No.
No.
tej większej, po prawej stronie.
Aha.
Ile mamy czasu nagrania?
A nie wiem.
No i <clears throat> Ty w dobrą stronę jedziesz?
Nie wiem, czy dokończymy dzisiaj. Nie wiem właśnie, ale nie wiem, czy dzisiaj...
To nie dokończymy. Dokończymy całe pole i nawet się skończy, nie?
Nie wiem, nie wiem.
Chyba że czasu zostanie jeszcze. Ja tam stopę.
Kończy się kultywowanie.
Co?
Nie wiem skąd kurde mijaczek zrobiłem.
Dobra, to weź to.
Jedź tak.
No czemu ty pojechałeś?
Bo po co miałem stać? Jest kłopot! <laughs> Pod górkę się zaczyna robić. Zdążę na to chyba. Jak nie, to będzie, nie wiem, holowanie.
No to jedź, zatankuj, pozwalam ci.
Dobrze, <clears throat> pojadę już. Mówisz, że to pierwsze gospodarstwo.
To większe.
Większe czy mniejsze?
No większe.
A na mniejszym też można.
Dać, ja sobie cofnę.
Jak można? To tak.
Chyba. Znaczy nie wiem, pojadę, zobaczę, nie?
Jak poszedł.
To się nie da, wszystko się da.
Póki będę musiał się na razie zmutować.
To będziesz musiał?
Dokończę na razie ten. Zmutować się muszę na chwilę. Ale zaraz.
Uuu.
No, na razie mi nie wejdzie przez chwilę. Ale zaraz powinienem wejść.
Tak w trakcie odcinka?
Ale no, trudno się mówi.
Coś chyba ważnego.
No, bardzo nawet. Dobra, teraz za chwilę się.
<laughs> Dobra, okej.
Spoko.
Tyle pola zjechane. Zatankowałem, teraz możemy jeździć. Od razu jakoś więcej koni ma. A zostawił ciągnik na pobocz? No, o dobra, okej.
Gdzieś tam zostawił.
Ja myślałem, że na polu zostawił. A tym co jeszcze nie zjeżdżone.
Już mi nagrywamy, kojarzysz może coś?
Nie wiem, coś będzie ponad
Ale włączyłeś ten stoper po tej pauzie?
20 minut. Nie.
Kurczę. Nie wiem, czy kończymy dalej, czy...
Ja już mogę.
Okej.
Ja dokończymy tutaj ładnie.
Będziemy kończyć.
Chyba tyle, nie?
Tylko że jest problem, bo utkłem. Koło mi się zbugowało w drodze.
Ale no to już koniec, wiesz.
Jak to, no co koniec?
Ale no... Co będziemy robić?
Czy tu poprzeczniaczka walniemy?
W sumie. Już u nas nie ma co poprawiać z tej strony. Ups. Mamy się.
Chyba tyle, nie?
To co, na dzisiaj koniec?
Czekajcie, skończę.
Okej.
Tak ładnie.
Chodź tu dać szybko, jeszcze się.
Tylko staniemy sobie. No więc...
Na dzisiaj tyle.
Tak. To się z wami żegnamy na razie.
Na razie.